Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus opuścił okolice Tyru i przez Sydon przyszedł nad jezioro Galilejskie, przemierzając posiadłości Dekapolu. Przyprowadzili mu głuchoniemego i prosili go, żeby położył na niego rękę. On wziął go na bok, osobno od tłumu, włożył palce w jego uszy i śliną dotknął mu języka. A spojrzawszy w niebo, westchnął i rzekł do niego: Efata, to znaczy otwórz się. Zaraz otworzyły się jego uszy, więzy języka się rozwiązały i mógł prawidłowo mówić. Jezus przykazał im, żeby nikomu nie mówili, lecz im bardziej przykazywał, tym gorliwiej to rozgłaszali. I pełni zdumienia mówili: dobrze uczynił wszystko, nawet głuchym słów przy, słuch przywraca i niemym mowę. Głuchoniemy jest symbolem człowieka zamkniętego na Słowo Boże. Takie zamknięcie jest bardzo powszechne, ponieważ wielu z nas słucha, ale tak na dobrą sprawę nie słyszy. Dzieje się tak często również mimo naszych wysiłków, by było inaczej. Z tej głuchoty może nas wyleczyć bowiem tylko sam Bóg. Z naszej strony potrzebne jest pozwolenie, aby wziął On nas na bok, osobno od tłumu, czyli potrzebne jest nam pewne wyciszenie i odosobnienie, cisza i spokój, dzięki którym Bóg będzie mógł przemówić tylko do nas. Nasza głuchota na Ewangelię bierze się bowiem z hałasu, który znajduje się w nas samych i który nas otacza. Jeżeli między Bogiem a człowiekiem ma zaistnieć więź, konieczne jest, aby człowiek słyszał Słowo Boże, rozumiał je i na nie odpowiadał. Dlatego uzdrowienie głuchoniemego ma głębszy sens niż tylko usunięcie kalectwa. Jezus otwiera nam usta i uszy, abyśmy mogli je usłyszeć, na nie odpowiadać i dzięki temu wielbić Boga. Jezus uzdrawiając nie tyle naprawia czy udoskonala stare stworzenie, ale rozpoczyna nowe dzieło stworzenia. Zdumione tłumy mówiły: dobrze uczynił wszystko. To echo słów Boga, które wypowiedział w raju po stworzeniu. I widział, że wszystko było dobre. Chrystus nie tyle daje początek nowemu stworzeniu i nowemu człowiekowi. On sam jest nowym stworzeniem i nowym człowiekiem.